Przedszkole, czyli zabawa przeradzająca się w szarą rzeczywistość. Dzień dobry, z tej strony przed mikrofonem Jan Gramacki i zapraszam się do zatrzymania na 42 z ponad 740 przystanku na swoistym szlaku. Szlaku stworzonym i wyznaczonym przez Jacka Kaczmarskiego, który w swoich utworach prowadzi nas do źródeł prawdy o człowieku i naszej ludzkiej natury. Przedszkole jest utworem napisanym przeszło ponad 50 lat temu, a treść, mimo głównego przesłania dotyczącego realiów PRL-u, wciąż pozostaje aktualnym komentarzem do systemów totalitarnych. Jest to 42. utwór barda Jacka Kaczmarskiego i ma w sobie 276 słów, co czyni go 118 w rankingu najdłuższych utworów naszego autora. Utwór ma charakter przede wszystkim polityczny, ale także porusza zagadnienia egzystencjalne. W przeciągu kilku najbliższych minut postaram się wyjaśnić wątki, które licznie poruszane przez Kaczmarskiego stanowią klucz do zrozumienia przekazu utworu. Oczywiście interpretacji na ten temat może być wiele, jednak w treści utworu można wyłapać niejako wskazówki do elementów, które wieszcz wskazuje na istotne. Zastanówmy się najpierw, dlaczego Kaczmarski w ogóle użył symbolu przedszkola do ukazania nam pewnych prawd o człowieku i o realiach tamtejszej rzeczywistości. Przede wszystkim można odczytać ten symbol jako podwórko działania władz, sprowadzenie ich metod do postaci łatwowiernych dzieci, czyli obywateli kraju, oraz pilnującej ich pani, czyli można zauważyć przedstawiciela rządu. Jest to jednak też sposób na ominięcie cenzury, która kontrolowała wydawane w kraju treści i Kaczmarski, chcąc ukazać realia tamtejszej rzeczywistości, musiał ominąć kontrolujących go cenzorów. Kaczmarski niejednokrotnie w swoich wypowiedziach podkreślał, że jego utwory przyjmują charakter polityczny, mimo czasem braku jego intencji w tym, ponieważ czasy, w których żył, wymuszały niejako polityzm utworów. Ludzie z perspektywy dłuższego czasu interpretują te dzieła w kontekście tamtejszej rzeczywistości i tego, jak wyglądało życie zwykłych obywateli. Przede wszystkim w PRL-u na co dzień można było spotkać represje i kary za najmniejsze przewinienia. Nie tylko te związane z walką o niepodległość naszego kraju, ale też te, które po prostu nie były zgodne z linią władzy.
Nie zawsze oznaczało to najbardziej dotkliwe represje, takie jak przymusowe więzienie czy areszt domowy, ale zwykłe problem ze znalezieniem pracą, gdy ktoś przeciwstawiał się władzy. Władza miała długie ręce i często wymuszała na pracodawcach niezatrudnianie osób, które miały coś napisane w swoich papierach. W utworze możemy odnaleźć symbol właśnie takiego przedstawiciela władzy. Jest to oczywiście postać pani, która pilnuje wszystkich dzieci, czyli obywateli kraju, które bawią się w naszym przedszkolu. Przede wszystkim pani jest osobą, która wyznacza kary i represje za zachowania odbiegające od wyznaczanych przez nią norm, na przykład wypadnięcie z pędzącego pociągu, która sama prowadzi, albo odciąganie od okna. Przede wszystkim boi się ona, że bohater odkryje ten świat za oknem, o czym jeszcze za chwilę powiem, ale jest ona symbolem bardzo dokładnym władzy rosyjskiej, ponieważ wyznacza kary, bije po pupach, rozstawia po kątach. Jednak ona sama czasem jest też zagubiona, nie ma dokąd prowadzić obywateli, jakby ma takie przekonanie, że nie otrzymuje pełnego wsparcia od Rosji, od władz z Moskwy, tylko dostaje pewne instrukcje i sama musi je interpretować. Jednak sama w sobie też ma lęk, że zrobi coś nie tak i ją też spotkają represje. Dlatego też właśnie tak emocjonalnie podchodzi do tego, żeby wszyscy uczestniczyli w wyznaczanych przez nią zabawach. Największą obawą, którą przed sobą pani, jest świat przedstawiony za oknem przedszkola przez Kaczmarskiego. W świecie tym widać zapalone lampy, świat ten wręcz lśni za oknem, a bohater chciałby mu się przyglądać, ponieważ Kaczmarski przedstawia to jako symbol Zachodu, demokracji i dobrostanu. A pani odciąga dzieci, żeby za dużo nie zobaczyły z tego świata, ponieważ strasznie obawia się momentu, w którym odkryją, że na naszym podwórku wcale nie jest tak dobrze, jak mogłoby być. Jest to też nawiązanie do zakazanego Radia Wolna Europa, które było głównym środkiem przekazu wieści z zachodu do Polski. Władze strasznie obawiały się i nie chciały, żeby obywatele słuchali wieści z tego radia, ponieważ przeszkodziłoby to im w wprowadzaniu swoich idei. Za pomocą kontrastu Kaczmarski tutaj przedstawia też realną sytuację Polski i prawdę o rządzie, że jest to nieudolny rząd, który boi się pokazać inny świat obywatelom, żeby nie odkryli, że może być lepiej, bo wie, że wtedy zbuntują się przeciwko niemu.
Kolejnym elementem, który porusza Kaczmarski w swoim utworze, jest zabawa w pociąg. Jest to ciekawe pod takim kątem, że jest on ciągnięty przez panią, jako przez maszynistkę niejako, która narzuca tak wysokie tempo, że wypadają z niego ludzie. Można to odczytywać jako fakt, że życie narzucane przez władzę jest nienaturalne dla ludzi i sami ludzie się gubią w tym, co mają robić, jakich przepisów przestrzegać, czego nie wolno, a co można robić. Jednak zauważmy też, że na koniec pociąg się rwie, co oznacza dalekosiężną nieudolność systemu. Gospodarka Polski nie była wcale tak silna. Musieliśmy wiele towarów importować z zagranicy. Jakościowo nasze produkty nie były tak dobre jak produkowane w zachodniej Europie i musieliśmy zaciągać wiele kredytów, aby zwiększyć rentowność naszego przemysłu, na którym opierała się gospodarka. Pociąg można także porównać do gospodarki centralnej planowanej, bowiem ma ona podobne zasady działania. Tak jak pociąg, gdy raz zostanie puszczona w ruch, zatrzymuje się dopiero na kolejnej stacji. Tutaj Kaczmarski podkreśla, że mimo wypadają z niego ludzie, pani ciągle gna przed siebie. To znaczy, że gospodarka centralnie planowana, mimo że nie opłacało się ciągnąć tego dalej, to po wyznaczeniu kilku lat na realizację danego planu on musiał być ciągle realizowany i mimo jego nierentowności ciągle goniono za niespełnionymi marzeniami władzy. No i oczywiście poruszone są tutaj kary za bycie niegrzecznym, czy też za wypadanie z pociągu, bo to jest to, co władza najbardziej surowo kara. Niesprzyjanie z niej linią władzy i nierealizowanie założonych przez nią idei. W ten sposób Bard chce podkreślić tutaj, że system ten został ludziom narzucony, że jest on pilnowany i oparty na strachu i karach za najmniejsze przewinienia. Tak więc z pozoru przedszkole może wydawać się zabawą, jednak, tak jak wspomniałem, przeradza się ona w szarą rzeczywistość, gdy przyjrzymy się tak naprawdę realiom tamtejszego świata. Jacek podkreśla też tutaj, że zwykli obywatele, takie jak właśnie przedstawione dzieci w przedszkolu, sami do końca nie wiedzą, co mają zrobić, żeby wyzwolić się spod kontroli pani, ponieważ są oni przekonani o ciągłej jej władzy nad nimi. Na koniec utworu autor jednak wskazuje też ludzi śpiących. Pokazuje to, że są też obywatele, którzy przymykają oko na rzeczywistość. Nie chcą oni już się buntować przeciwko władzy. Zapominają, że coś jest nie tak, żeby być w spokoju bez wyrzutów sumienia, bo autor pokazuje też, że wtedy pani nie ma do nich żadnego problemu. Jest to niejako przykład zapominania o swoim moralnym obowiązku walki o lepszą rzeczywistość dla swoich potomków.
Kaczmarski przez odpowiednie zbudowanie utworu rytmicznymi zwrotkami i początkiem startu, gdy startuje rytmicznym i spokojnym śpiewem, buduje w nas nastrój zaciekawienia i pozornego spokoju sytuacji, jednak w utworze możemy wychwycić akcenty muzyczne grane na pianinie, które budują nasz niepokój, a gdy wreszcie tempo przyspiesza, Kaczmarski wskazuje na to, jak bardzo nierealny i beznadziejna jest cała sytuacja. Dziękuję bardzo za wysłuchanie całego podcastu. Mam nadzieję, że przybliżyłem utwór Przedszkole Kaczmarskiego tak, że skłonił Państwa do refleksji na temat tamtych czasów, a także rzeczywistości nad rolą człowieka względem systemu, który wywołuje w nas sprzeczne uczucia. Dane na temat utworu zostały wzięte z strony Fundacji Underground zajmującej się twórczością Jacka Kaczmarskiego, a cały tekst można znaleźć na stronie kaczmarski.art, a wykonania muzyczne oczywiście są dostępne na YouTubie oraz Spotify'u. Przez następne 4 miesiące chciałbym co miesiąc wydawać krótki podcast na temat jednego z utworów Barda. Gorąco zachęcam i zapraszam do słuchania także przyszłych odcinków i jeszcze raz dziękuję bardzo za wysłuchanie tego.